Скриня програма про ідентичність перед мікрофоном. Мар'яна Кріль і Олена Руда. Ефір польського радіо для України у цей час. І ми з Оленою запрошуємо вас на чергову програму Скриня. Продовжуємо говорити про те, які виміри ідентичності є в різних країнах світу. Ми вже говорили про Італію, Фінляндію, Сполучені Штати Америки, і, зокрема, про те, як українці віднаходяться там. А сьогодні завітаємо віртуально, хоча трохи і не віртуально, до Казахстану і поговоримо. Говоримо про сучасні виміри ідентичності там, і зокрема, теж про український контекст у цій країні. Також нагадаємо, що нашу програму після радіотрансляції можна послухати на подкастовій платформі польського радіо подкасти.полська у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts, а також на YouTube і в ефірі Українського радіо на Кипіло. А нашим гостем сьогодні є віце-директор польського радіо для закордону Пьор Погожельський, який нещодавно повернувся із Казахстану. Петре нещодавно вийшла твоя програма в втруйці. Просто в всхуд присвячена темі Казахстану, і власне там ти презентував результати своєї поїздки до Казахстану, і зокрема говориш про те, що внаслідок повномасштабного вторгнення у Казахстані є така хвиля популяризації казахської мови. І розкажи докладніше про це, як тобі стається, чи аж справді за твоїми спостереженнями казахської мови чути більше в Казахстані, ніж російської. No tak nie można skazać, że bilsze niż rosyjsko i taki, na przykład w Almaty, tam dużo bachatu ludzie spikuje się rosyjsko. I ty po prosto, że to kazachy, ale oni wse taki mówią rosyjsko. Tam prosto u nich no to taka rosyjska z dosyć silnym, mocnym tak nawołosom. Akcentom, akcentom tak. tak. Ale to też je ludzie, jaki tam, no albo Rosjanie, albo Ukraińcy i u nich też taki akcent w rosyjskiej, To, to jakby nie tylko u Kazachów, ale Disney aby skazać, że jest taka chwila, albo na przykład może, może kraszcze skazać moda na wywczenia kazachskiej mowy. Wszyscy tacy ludzie zaczynają rozumieć, że trzeba mieć jakąś swoją identyczność nie nową identyczność i zwiśnoce identyczność kazachska. I to jakby proste dla ludzi jaki sami po nacjonalności Kazachy, ale jest też bachato ludzi jaki mają przedków Ukraińców, Rosjan, Polaków. Oni podczas komunizmu, kiedy trzeba było wpisać w paszport, zakordony paszport, nacjonalist, czy wewnętrzny paszport, oni pisali o sobie, że oni Rosjanie. Kiedy począła się pełnomaszczarna agresja przeciwko one oni zaczęli myśleć, że może jakoś trzeba wciąż znaleźć inną identyczność. I tu wchodzi w grę identyczność kazachska. Po prostu oni jakby mówią o sobie, że są obywatelami Kazachstanu, oni naprawdę mają pochodzenia inne od innych nacjonalności, ale oni taki tutaj lojalni do tej państwa. A czym charakterna ta identyczność kazachska? Jaki czynnik też jej formują, przede wszystkim? Znaczy, wiesz, mnie zdaje się, że tu dużo ważliwa historia i też dużo ważliwa będzie mowa i religia. Religia czy zwisno islam? My zaraz mówimy o pro kazachów, kazachit, tak? No, pro tych, jakich narodność kazachy, czy jaki tam nasłowiańsko no, pochodzenia, aby tu skazawsz, co tu ważliwo też bude wywczenia mowy i historii, historii regionu i wony też dużych oczu znaty pro, na przykład pro represji, pro radiańskiej represji, jaki no, znałem, że na przykład był Karłak w Kazachstanie, Bilia Karagandy, jeden z najbliższych taborów podczas Radiańskiego Sojuszu, gdzie było też dużo Ukraińców, gdzie było dużo Polaków, zresztą Rosjan też i, i też Kazachów. To, to oni choć proces znany, ale to, co ważne i czym widoczna się tutaj Ukraina, w Kazachstana, to też, co w Kazachstanie nie ma i podtrzymki drżawy. Drżawa tutaj nie dopomaga w tym. А чи ми можемо порівняти, наприклад, цю ситуацію із тим, що відбувається і відбувалося у Білорусі в контексті, наприклад, мови? Бо в цій програмі попросту всхуд», схуд, яку власне ми слухали в ефірі третього каналу? Зокрема, там йшлося про те, що є поруч російська і казахська мова, але разом з тим, наприклад, у Білорусі, вже представники, наприклад, молодшого покоління не всі знають білоруську мову, як є у Казахстані. Mnie zdaje się, że jeszcze ludzi, młodszych ludzi, jak raz znaje kazachską mowę, tam je szkoły dają kazachska mowa, je też rosyjską szkoły, ale też je bieżnie szkółce szkoły kazachskomowni. To, szkoły to młode pokolenia, bo ono znaje. I na przykład, jak ty chcesz pracować w jakichś tam drżawnych instytutach, ustanowach, to też trzeba znać kazachską mowę. Тобто ти не будеш там працювати. Хоча, в принципі, там теж як там слухаєш, як вони говорять між собою, так вони теж говорять російською. Але так думаю, що зараз, зараз цього буде менше, і теж дуже важливо помітити, що є дуже багато продуктів, культурних продуктів казахської мови. Тобто, це фільми і це музика. Ти згадав, що для їхньої ідентичності важлива історія вивчення цієї історії, крім репресій, які ще теми їх турбують. no czastyna Kazachii w szczerzy we legendy było de kilka stolic tomu kiedy był tam tam orda Kuciowny była Kyli. tak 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 Mongoły i wony sobie zmy mają jak swoją czastynu swojej identyczności no skazała pro koni tak? Mm -hmm, tak, tak. Kince, duże ważliwa twaryna, disno w Kazachstanie i C twaryna, jaka też, tak jak kazała, można wskazać, że ona jest częstyną tej identyczności, duże bacha to konie i ce, można korzystować się tak dla transportu, tak dla sportu, dla tradycji, ale też duże bacha to straf z konyny. I konyna tu ważliwa to muszczo, ona też je na wesilia i ona je na pochorony to na wsiweliki świata, wony ryżują jak raz konia, tam wond baют prońocho, tam nie dozwolają, bo duże tam deszwychody ty w pole, tak? Ale wond win tam stoi i potem one tak, tak. To po to c? Z czasu na kultury. Z czasu na To tak można skazać. To, to wegetariancям potrzebno no, w różnych Ja dума już co duże potrzebno i tam jak raz nebaha to czechowe wegetariańsko można znaleźć. Tam miasto duże tak popularne, barany na na przykład, konina, tak. Те, що об'єднує нас українців і казахів, це голод, який відбувся на початку ХХ століття в Україні. Зараз є знову хвиля, коли ми повертаємось до цієї теми. Багато країн нарешті визнають голодомор як геноцид. Як є в Казахстані, наскільки ця тема порушується? Ну так, це якраз тема, якої ну, держава про це не говорить. Drożdżawa procentach owoce, jak jeśli ktoś są jakiś tam ludy twórcze, którzy tam znamają filmy dokumentalne, ki, dokumentalne kino też pro- tej tragedii. i oni starają się pamiętać. Znasz, no to już 20 lat jak mówię o tym w Ukrainie, tak? Możemy tak rachować, to to jest z czasów już tak, tak, tak mówić, troszkę raniejsze tam, ale tak. Aktywność z czasów już czym. Tak, i stało tam częścią drżawnej polityki. W Kazachstanie władza dużo boi się takich tem, jaki mogą tam rozdzielić społeczeństwo. Na, na, przykład, duże bachatoludy, ja przekonany, i tam jak raz zgaduje proradiański sojusz, że to było wtedy super, tak, no, co ich młodość i to mu, one może sprzyjać, to duże negatywno. Ja rozumiem, że trzeba mówić prawdę, mi na bachatobisze podoba jest ta polityka, jaka była i jaka jest w Ukrainie, i tu można zgadzać nawet przez Janukowicza, tak, co też była temat, co ich Hołodomor, nie było, nikt to nikt proce nie mowczył. a tam prosto wony one bojać się, mówić. i co, temat Hołodomoru, czyli aszarszy lyk, jak w onekarzut Kazachy. I druga temat, to na przykład też temat winy w Ukrainie. To, to ty, jak Romadianka, ty możesz kazać, że ty tam za Ukrainą, albo za Rosję, tak? Ty, nie pracujesz w, w neuryjadowej organizacji, ty też możesz kazać. Cała organizacja w zachali może, na przykład, rozwinczuwa te fejki pro winu w Ukrainie. Ale drżawa pracuje na i Ty, ty wkluczajesz drżawni z mi, i tam jest dużo, jakichś tam, tam miejscowych Ну, no, можна теж сказати, що там, Путін приїхав, так, що зустрівся з presidentом. Але ця тема війни немає. Тобто, якби цілий світ про це говорить, а там вони мовчать. А якою є політика щодо національних меншин і етнічних груп, і взагалі яким є їхній статус? Знаєш, законний статус, так? По закону, як я тобі тут не скажу, але мені здається, що там політика така дуже радянська. Тобто, все-таки ця шароварщина. tam dominuje w swojej polityce. To, to jest na przykład, że pamięta... na rosyjska mężczyna na ma być. Tak, najbliższa tak, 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 najbliższa rosyjska mężczyna, ale nie co chodzi wskazać, chodź wskazać, że tam jest świat narody narodów w Kazachstana, Jest też w Kostana, jak się ja pomylająs jedym narody, w to to jest specjalny budynek, gdzie tam nic ci mężczyny. No i one czym zajmują się? No one zajmują się folklorem i cechowne, i one potem mogą pokazać sobie, ale tak, ja będę skazał, że one jakoś tam może po się pojawić w Kazachstanie, czy one wpływają na politykę Kazachstana, czy włady Kazachstana. No to jest taki, no można skazać w bliższej mierze taki spektakl, tak, że my chcemy pokazać, że u nas tolerancja, nie ma jakichś tam międzynacjonalnych problemów, no ale na sprawdzie, ja myślę, że to tak. tak. Ну, Тобто фактично залишається політика радянської коронізації, яка ще була в 1920-ті роки, та й вона ніби так живе, коли ну як ці традиції були забальзамовані і якось так поставлені, Сурівні, так, так, так так, так. Але, от цікаво, ти говориш про цю радянську ідентичність. Мені здається, це теж те, що об'єднує Казахстан і Україну і. Залишилися в Україні якісь різні прояви цієї радянської ідентичності, радянського менталітету. Але зараз ми активно проговорюємо, що потрібно цього позбуватися і намагаємося це робити. Як в Казахстані? Чи молодь це змінює, чи ще далеко до якихось глобальних змін? По перше, там немає пам'ятників Леніну. і це було для BD. шоком. Я просто про це не думав, що вони ще десь є. Ale disno, ja był no, w Piaty i raz był w Kazachstanie, zaraz. Y, I ja nie koledzy baczkich. To było na tym drżałym moriwniu, prowincją w Oriad. Ja domaję jeszcze tutaj, tak, neuriadowej organizacji i młodzi ludy. Disney, co jest miniut, no, to było ich oczu pokazać, że coś radiański sojus był w inszym niż pamiatajut ich czy tam jeszcze starsi ludy. I je bachato w filmikach, dokumentalnych filmikach, jak raz Naciu Temu, Tragedii, głodomoru czy Karłachu, rusyfikacji też, ponieważ to też duże bardzo ważny temat. Tu trzeba pamiętać, że to była jedyna republika radiańska Sojuszu, gdzie to były 50. roki, gdzie większość ludzi, gdzie Kazachy byli u mniejszości, to ta tytulna nacja była u mniejszości i nie było żadnej takiej republiki. I no tam większość to były Rosjanie i o też mówią, i tym nagadują. Zaraz one sprzymają tych Rosjan jak swoich. To z historii, pro ja czuw, jak ja po tym biznawca, to dosyć taki standardny historii, kiedy przyjechało bardzo Rosjan zaraz z Rosji, tych relokantów, jaki tam wtykali w sankcji i mobilizacji. I to oni na przykład przychodzili w i mogli skazać że one nie rozumieją od Chociaż oni no, znają to rosyjsko, ci ale oni skarżą że nie znają. To jakby tu są nasi Rosjanie, jak i one tam de lat, ale tu są nowi Rosjanie, jaki nam nie duże podobają się. Nam naszych Rosjan wystarcza. А як думаєш, як може цей процес із пошуку своєї ідентичності, відкривання різних її аспектів, пошуку історичних, культурних відомостей і вивчення цього він може далі розвиватися? Тобто, чи цей процес він буде пожвавлюватися, чи він може теж пригальмуватися? От як це випливає теж з розмов, наприклад, із блогерами із тими, хто творить сучасну культуру казахською мовою, зокрема? On tak na przykład pro Białorusi, tak? 2014, 2015, Ryks, też to Łukaszenka Łukaszenka zgadał pro Biłorusku identyczność, Ale potem szybko za proces zabłów. nie zdaje się, šo... że no znaczy, cała no, polityka może w Centralnej Azji, ona może zmi뇨wać się. Na przykład, z takim przykładem demokracji był Kyrgyzstanie. A zaraz, że bitsa demokracji nawet w Kazachstanie. W принципе, to autorytarna kraina. Ale wse taki może pracować czynne organizacji niezależni zmi. One nie są duże popularne, ale one nie. Toptotut to może może wszystko zmienić. Ja już, że tutaj też władz, że socja władza po powinna robić to, co chce i nie oglądać się na to, co podumaje Rosja. Ale też думаю, że one po prostu czekają na zakończenie wojny. Jak zakończy się wina, tak one będą robić swoją politykę. Zaraz po prostu tam pełna zależność Astany i Kazachstana od Rosji, na przykład w ekonomii po eksportu. Tak, że czy z czy gazu, no to wszyscy Rosjanie może w jeden moment perekryty I to mu władza tak, tak boi się Rosji. I to mu na przykład też nie zakrywają rosyjskich telekanali. Chociaż one też buwają, że atakują, że tam krytykują kazachską władzę. I to jest i duże, no ja bym skazał nawet po chamski. А чи ти, наприклад, зауважив у просторі міському в різних місцях, де ти там бував якісь елементи такої типової казахської культури? Мені тут йдеться про якісь такі видимі речі, які, скажімо так, не мають такої конотації шароварної, а є правдивими. Чи це видно? Перше, що я згадав, це багатоповерхівки ще з радянських часів, тому що якраз вони мають ці орнаменти. Я би не сказав, що це шароварщина. cena widz klasnow wygląda, prosto bacz, co ty wam tak? Bacz, baha i ty znasz, co ty nie w tam w Piteri. Ty prosto siedzisz zaraz w maty, baha to takich symboli. No jest duży widomy symbol Kazachstana i win tam replikuje się na, na różnych budynkach, w restauracjach, w różnych miejscach. Ну, no, я не займався тим, що я, наприклад, не шукав там традиційних шкіл, де там люди вивчають казахські пісні, чи там вивчають ігру на якісь інструментах казахських. Тобто, я тобі цього не скажу. Я знаю, що є курси казахської і це вони дійсно зараз цікавлять більшість. Ну, ні більшість, а більше людей ніж шаніше. А мене цікавить, от зв'язок демократії і ідентичності, тому що. Коли ми говоримо про Азію, то як правило, ну і думаємо про демократію, то як правило йдеться про те, що якісь європейські громадські організації намагаються популяризувати демократичні рухи, і може скластися таке враження, що для азійської ідентичності, взагалі для сходу, демократія менш характерна, тобто це щось таке нав'язане. jak tobie zdajecie? się. No ja by tak nie skazał. czemu tam w historii Kazachstana, nawet jak, nawet jak przeczytasz historię Almaty, tam jakby tradycja tychomista, no Rosjanie jak zawsze tam w rosyjskiej Wikipedii ty przeczytasz, co tam była rosyjskie wojska były i to tam Almaty. Ale ranisze tam były na przykład zbory Kazachów, się bili Almaty. No t, t, taka podobna historia jak z Donecką, tak, że je частина ludzi, jak i każą, że tu Rosjany wszyscy taki, się z Rosyjskiej Imperii historia Donecka, a na sprawdzi tam też były jakieś kozackie zbory. I tutaj ja думаю, taka historia. No ja procentne czuwsz, że demokracja to jakaś zagroża identyczności tak, kazachskiej. Чи... Ну, я б не сказала, що загроза про те, наскільки це характерно, так? Тобто, ми говоримо, що постійно думаємо про концепт Європи, так говоримо mm -hmm. там, що Україна це Європа, маючи на увазі цінності, так що ми за свободу, за життя як абсолютну цінність, чи можна говорити, що в азійських країнах, які близько Росії, ці цінності поділяються, тобто вони не є нав'язаними. No ja bym nie skazał, że one tam wzięli się jak nawiązani. Demokracja wszyscy taki, ja czytałem opytowania jak raz na tę temat i rzeczywiście większość ludzi chce demokracji. To nawet jaki którzy podtrzymują tę władzę, jaka zaraz i jaki konserwatory, ponieważ tam w tym tam wszystko było rozdzielone na wiele grup. Różnych. I jak raz u wszystkich większość y, chce demokracji. Ja bym nie zaskazam, że to co jakoś tam ludzie sprzyjmają jak nieidentyczni, nie cząstyną swojej identyczności. to, czego chce zrobić władza, tak, żeby ich przekonać, że to nie dla was. Ale ja nie znam, czy w Kazachstanie ktoś z tym zajmuje się, władza zajmuje się ekonomiką i w z Rosją, a, a i z Kitają a tak to to jaka cena jakaś tam ważna tema i no, można wskazać, że to Turkmenistan to tak krajina, tak, de władza chce pokazać, że to no, się tu demokracja dla was. cienności jakie nie podobają się zachodni, cienności ja думаю szczotce na przykład problemy z pilnoty LGBT to jak raz te na czym może grać Rosja i ceny tylko wśród ludzi rosyjskomownych, ale też wśród kazachskomownych, mownych którzy na przykład chodzą w meczet. To tam mogą poczuć jak raz proces, co Zachód to zagroża, że jest LGBT i tutaj też wchodzi Ukraina jak przedstawnik Zachodu. to mhm. wy tam dla nich posął Zachodu w, w Europie. Europie. Co ciekawo religijnej identyczność mhm. własne islam i co jeszcze w Kazachstanie religijna, identycznie z ludem, tak, to, to no, też jest to prawosławnych. RPC, tak? Tak, prawosławnych tak, tak, tak. Pra... I, no, i czastyna też jest katolików, protestantów, ale tu trzeba pamiętać, że dużo bachata ludzi wyjechało prosto z Kazachstanu, jak i nie Kazachy. Pisja 91 roku, Niemcy w sensie one wszystkich zabrali swoich i, i to mu też mają tam problemy z tym, że to jest duża prorosyjska mężczyzna. Polska zabieraje tam Plaków. tak, ale nie bahato to, to nie ma ich nie ma tak. No polityka w принципе jest, tak. Studenci Tak, studenci zaraz tak. przedostą przyjeżdżają, tak. Ale też to Kazachów. Nawet ludzi, u których nie ma polskich kornie, tak, co? że tu, ku ty chcesz chodzi? Tak, czy w meczec, czy w kostioł, czy w cerkwu, ale na przykład jak my rozmawiamy zaraz z wami, ja bym mógł tu cytować Koran, to może co by oznaczało, czy Biblię? Ponieważ C oznacza dla władzy prozelityzm i C naruszenia zakonu. To, to ja was choczu prymanety w, w kościół czy, czy w meczecie. Tam po prostu taki zakon tak się pobudowano. To nie można powiedzieć, że na przykład islam dominuje, albo dominuje jakaś... Nie, no po istotkach dominuje, tak, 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 nie, no to oczywiście tak, ale ja myślę, że to bardzo ciekawy ten zakon i to też ma jakby budować tę jedność z Kazachstana, tak, żeby nie było jakichś tam problemów z ludźmi na, na fonie religii. Дуже цікаві ці спостереження. Мені теж цікаво, чи ти, наприклад, помітив знову ж таки, вертаємося до питання меншин. Ми теж знаємо про велику українську меншину, але, може, не настільки виражену. Є там теж греко-католицька церква, дуже сильна. Проте, може, не така велика, так як в інших країнах світу, там, наприклад, так тут у Європі чи в Америці, в Канаді. Про те, чи помітно якісь тут елементи, які виразно кажуть, про те, що це, наприклад, українці, а це поляки. Що можна такого зауважити в просторі? Ну no, тут так це дуже цера, якраз дуже цікаве питання, про яке я забув про це сказати. Я був в греко-католицької церкві у Караганді. nie tego razu, a dwa roki temu, ale no kirkokatolikije, je, je rymo katoliki, rymski katoliki, ale jeszcze ciekawsze, duma już co, co, co jak raz proidentyczni, co też co, ja rozmawiałem z ludźmi, jaki duże stary, tak, im tam 80 roków czy 90 i oni to mi że tak tak ja ja polka, ja rozmawiam po polsku, ale zaczynając z to ukraińską. To że jak raz ich wyвезły z terytorii gdzie żyli i Polacy, i Ukraińcy. Rzetomarszczyna, Tak, Chmiel, Chmielniczczyna, tak, z tej terytorii. To, to one na przykład pamiętają tam ukraińską mowę, bo ona nie była tak persydowana, jak Polska podczas komunizmu, ale nie pamiętają że, że polskiej. To, to radiańska władza zabierała chromadian polszczy, czy kolejnych chromadian polszczy, ale po nacjonalności one byli Ukraińcy. No ale potem, no i one żyli z sobą, to w tych celach, w toczkach w Kazachstanie. I tu to bardzo, duże, bardzo duże tak się, i ja myślę, że to jest raz też ciekawa temat tej identyczności. Bardzo ciekawa, i właśnie tak, jak to powiedziałeś, radzielska władza od odnych, ale na rzeczywistości oni byli kimś innym. Tak, tak. I myślę, ja że oni teraz wspominają o tym. Są ludzie, którzy wspominają, no to muszę, jak jeszcze jest greko katolicka kościół, no to tam chodzi jak. Українці, я знаю, що польське радіо в 90-х роках на початку 90-х років проводило теж дослідження серед, зокрема, польської меншини у Казахстані, і я слухала окрім пісень, бо це передусім фольклор цікавив. Теж розповіді і там дуже багато було української мови. Тобто, це ще це старше покоління, мабуть, вони вже відійшли, але це дуже виразно простежувалося в цих розповідях. Цікаво, чи вони називали себе українцями, чи так як на підляжі, я Тут не помітила, там було дуже багато розповідей про голодомор, передусім, і не було питання так про те, ви є. Хоча ці дослідження передусім трактували їх як польську меншину у Казахстані. Но я думаю, що вони не казали про себе так, як на Підляші. Вони казали, що вони або українці, або поляки. Там вони казали, що вони tutaj, Co, так? Так, виразно була tak. абсолютно. Думаю, хто нас слухав і можливо вже захотів поїхати в Казахстан, то e, цікаво от останнє питання про туризм у Казахстані: чи використовується ця казахська національна ідентичність щоб привабити туристів? Так, так, це можна помітити і в рекламах, і в тому, що, наприклад, якщо ти ідеш кудись там в туристичну місцевість. stoją ludzie w całym odziezi tradycyjnym może jak się sobie... nazywa? Oj nie no. znam. <laughs> już sobie zrobić tym fotografie z się na tak tak tak, tak, No tym tym wolny chcą przywabyty. I ja myślę, że tam jest dużo turystów i też jak ktoś chce, chce pro proidentyczni tam jest kazino. Bija bilia, maty, W Konajewie jest cała ulica. To jest proidentyczności, to jest Tam cała ulica do je kasyno. Jedyna taka w Kazachstanie. Ми згадали про Караганду, і я тут так стереотипно згадаю про ту фразу, яка була дуже поширена ще не так давно. Дяк є в Караганді, але може є ще щось інше. Не згадав, що характеризує Казахстан сучасний. Але слухай це, напевно, йшлося власне про репресії. Типу так, як так, далеко абсолютно. ти є це так. дуже стереотипне було. Так, абсолютно. Хоча в 90-ті думалося, що це якась лайлива річ, так, когось так але кудись. це абсолютно так, абсолютно це йшлося про репресії. Ну, те, що я почув, так російською і казахською, що вони кажуть, що значила Казахша в кінці Казахша, в середині Орша. To też, że oni tak mówią. Dużo, dużo czynników na przykład tak mówią, że one z początku witają się po kazachski, proszczają się po kazachski, no i wszyscy taki z sobą po tym mówią rosyjsku. про визначники і про елементи сучасної казахської ідентичності сьогодні у програмі Скриня ми розмовляли із нашим колегою, журналістом і віце-директором польського радіо для закордону Петром Погожельським, який нещодавно повернувся із Казахстану. А я нагадаю, що у студії для вас працювали Мар'яна Кріль і Олена Руда. Це була програма Скриня в ефірі польського радіо для України, яку також ви можете слухати в ефірі українського радіо на Кипіло, а також на подкастовій платформі Польсь радіо подкасти. а також у стрімінгових сервісах. Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. На все добре.